No, nagrałem.
Siema.
Siema.
Dzisiaj mamy unboxing paczki z petardami.
Weź rozetnij nożem. W pudełku? Ale zabezpieczone, nie?
No.
Zdrowo zabezpieczone. Dobra, przetnij tutaj gdzieś bok. Tutaj, o właśnie. Dobra, ostrożnie. No, już powinno. Dobra, nie otwieraj całkowicie. Ops. Zabezpieczone zdrowo. Przetnij. Mhm. O, wypełniacze. Kulki, bo tych kulek już prawie nie można, chyba ostatnie 4 opakowania wziąłem. Tych. No i kolega chciał, żebym mu też zamówił. To mu wziąłem, tam powinny być inne kulki. No dobra, po kolei.
<laughs> Co to jest?
Funke Mixed Flower.
Mixed Flowers. 10 sztuk.
Mhm. Niezłe. To są z takim cracklingiem i z czymś tam jeszcze. Tak. 136 gram, sporo, no. A, to mnie prosił, nie pamiętam już kto, o takie petardki.
Exploder.
No nie spodziewajmy się, że za 10 za złotówkę, bo one coś koło złotówki kosztują, NEC 1,2 grama na 20 sztuk, że będzie coś naprawdę super. No ale upierał się, upierał, w końcu dobra, zamówiłem. Dwa opakowania za całe 2 złote. Nie, złoty 30, bo była promocja.
<laughs> Dymy świecące od Tropika.
Dymy. Świece dymne, nie świecące. Świece dymne.
No.
Świece dymne od Tropika. Dalej. Też od Tropika, tylko to są większe modele.
Świeca dymna.
Ile ich jest? 3. 4. Bo to jest te coś 20 i 21. Nie pamiętam teraz symboli. TF20 i 21. To są TF20, to są TF21.
Smoke.
Jeden taki.
Niebieski od kogo to jest?
Właśnie nie wiem, ale taki ciężki się wydaje. Kto to jest producentem? Surex. To jest od Surexa, patrz. No CS. Surex. Ile on ma gramatury? 2021 data ważności, czyli on jest jakiś stary dym. Mhm, no.
Single shoty od Tropika też.
Tropika. Niedawno one weszły. Ciekawe, co to jest.
52 gramy neku. Zobaczymy.
Extreme R.
Właśnie, to są podobno strasznie lipne te petardy. Ale sprawdzimy. Niby 1,9 grama na sztukę. Nek na całe opakowanie 38 gram. One podobno są bardzo słabe. Dużo słabsze niż Jumbo, bo to jest od Surexa. 3 zamówiłem te opakowania? No, najwidoczniej.
Exploder 5.
No, bo jeszcze w miarę przyzwoitej cenie były. To mówię, wezmę 3 opakowania. A która partia? Pierwsza! Ha! No to dobrze, no to mamy pierwszą i drugą partię. Będzie można porównać partię pierwszą, partię drugą.
Smoki.
Mhm, od Tropika, no to wziąłem właśnie to, co kolega chciał, żeby mu te smoki zamówić. To są od Tropika. Mhm. One też jeszcze w miarę chyba dobrze dymiły, bo one są identyczne jak te. Tropic a Triplex identyczne.
Rozpust 1.
Co to jest?
No nie wiem. Od klaska.
To jest ten gratis, co ja dostałem? Ja co innego zamawiałem.
To jest.
A, to są takie fontannienki, wiem, ja je kupiłem. One jakoś niedrogie były. Mówię, co to jest? Jakieś fontanny? Jezu, jaki badziew. Dobra, przetestujemy, zobaczymy, co to jest.
Trzaskające kulki od Jorga.
Bzyki! Bzyki! To jest... Jeszcze chyba MWP to jest.
Exploder.
No nie widzę, czy to jest... No niby CE. Ale jaki rok produkcji, czy coś? Mi się wydawało, że to były MWP-ki. To są te trzeszczące kulki.
RC trójki od Piromaxa?
RC trójki od Piromaxa, tak.
Czemu się zaklejone dziwnie?
Dziwnie, nie wiem. Może coś było. O, zobacz, jakie wielkie kule.
O.
I tam jest dużo kulek różnych. To jest crackling, tylko że... I one dosyć tanio wychodzą, bo za 6 kulek coś koło 9 zł, 10. No. Bzyk, bzyk.
RC trójki
Bzyki. RC trójki. No, też przetestujemy.
i bzyki.
Bzyki, bo wziąłem dwa opakowania. 9,5 grama. To wszystko?
To wszystko.
<clears throat> A gdzie jest gratisik? Była nawet opcja wybierz gratis i co? Gratisa nie dostaliśmy. No dobra. To jest towar. Będziemy sobie pomalutku kiedyś testować. No i to wszystko. Dzięki, na razie, cześć.
Cześć.